W swojej pracy bardzo często zarządzam zbiorami danych, które przygotował ktoś inny. Nie wiem, czy znacie ze swojej praktyki taką sytuację, że na przykład prowadzicie rekrutację na jakieś wydarzenie, przygotowujecie formularz, w którym zbieracie oprócz innych informacji również dane kontaktowe. Zgłasza się 30 osób, no i na koniec zasiadacie, żeby się z nimi skontaktować i okazuje się, że z tych 30 osób 5 podało numer telefonu, na który nie sposób się dodzwonić, bo na przykład ma tylko 8 cyfr albo ma 10, no i nie wiadomo do końca, jak w takim razie się z tą osobą skontaktować. Jeśli to jest 30 wierszy i pytałyście też o e-mail, to pewnie można sobie z tym poradzić, tylko zajmie Wam to niepotrzebnie dużo czasu. Jeśli, tak jak w mojej pracy, to jest dużo więcej wierszy, zdarza mi się operować takimi zbiorami, w których jest na przykład 20 tysięcy wierszy, które powstały w ramach jakiejś takiej potrzeby ad hoc organizacji, w związku z czym nie są wdrożone w jakimś bardziej usystematyzowanym systemie typu CRM albo w bazie danych, tylko są oparte o arkusze kalkulacyjne Google'a albo o dane zbierane w formularzu Google Forms. No i w związku z tym, że te zbiory są często bardzo duże, na wagę złota są wszystkie takie sposoby, które sprawiają, że ja nie muszę szukać różnych błędów i niedoskonałości tych danych, tylko mogę odpowiedzialność za to, żeby one były poprawne, przenieść na osoby wypełniające. I dzisiaj chciałbym Wam pokazać właśnie narzędzie, które jest jednym ze sposobów przeniesienia tej odpowiedzialności na wypełniających. Są to tak zwane wyrażenia regularne, które można wdrożyć też w takim najprostszym formularzu Google Forms. Mówiąc w skrócie, wyrażenie regularne to jest taki sposób opisania struktury odpowiedzi na pytanie otwarte, który przynosi informację o tym, jaki wzorzec ten tekst powinien odtwarzać. Bo w przypadku numeru telefonu no nie jesteśmy w stanie wskazać zamkniętej puli numerów telefonów, bo to jest bardzo wiele kombinacji. Gdybyśmy były w stanie jakby stworzyć zamkniętą kombinację, to nie byłoby potrzeby używać pytania otwartego, można by zrobić pytanie zamknięte. Natomiast o numerze telefonu wiemy doskonale, że on potrzebuje, że on ma po prostu 9 znaków, tak? I żeby sobie to ujednolicić, żeby osoby nie podawały jakichś spacji, żeby nie podawały informacji plus 48, że dzwonią z Polski, no to możemy zabezpieczyć po prostu używając wyrażenia regularnego, że nasz formularz nie pozwoli na przesłanie odpowiedzi, dopóki w pytaniu o numer telefonu nie będzie się znajdowało dokładnie 9 cyfr. Zaraz pokażę, jak to zrobić. No dzięki temu to osoba, która podała zły numer telefonu, będzie musiała poświęcić 15 sekund, żeby poprawić swój błąd, a nie wy będziecie szukać potem przez godzinę sposobu skontaktowania się z tą osobą.
Przeskakuję, żeby pokazać Wam, jakie w ogóle możliwości daje formularz Google, jeśli chodzi o weryfikację danych, bo one są też inne możliwości niż tylko wyrażenie regularne. Kiedy ustawicie sobie pytanie otwarte, krótką albo długą odpowiedź, zacznijmy od krótkiej. W tych trzech kropkach można wybrać weryfikację odpowiedzi. Kiedy weryfikacja odpowiedzi jest włączona, możemy wybrać, że chcemy, żeby odpowiedź przyjmowała wartość liczbową, która jest na przykład większa od jakiejś liczby albo mniejsza. To jest przydatne, jeśli na przykład zbieramy tutaj informacje o zajęciach, które się odbywały, czy jakichś aktywnościach w ramach projektu i na przykład chcemy, żeby długość tej aktywności była wyrażona w godzinach. Zakładam, że no może szkolenia mogą trwać dłużej, ale spotkanie warsztatowe raczej nie trwa powyżej 8 godzin, więc jeśli ustawimy sobie tutaj zabezpieczenie 8, to będziemy mieć pewność, że osoba podała wartość w godzinach, a nie podała na przykład w minutach, bo nie doczytała właściwie pytania. Więc liczba to jest jedna droga. Tutaj możemy też wybrać, żeby odpowiedź zawierała jakiś tekst albo nie zawierała, żeby zawierała adres e-mail, co Google Forms sprawdzi, czy tam jest małpa, kropka i nie ma żadnych spacji, lub żeby zawierała link do strony www. Możemy też określić maksymalną albo minimalną liczbę znaków. Ale w przypadku numeru telefonu, o którym sobie rozmawialiśmy, musimy skorzystać z opcji wyrażenie regularne, dlatego że no, numer telefonu wiemy, że chce, żeby miał długość 9, ale jeśli wybierzemy, że chcemy mieć po prostu odpowiedź o długości 9 znaków, to nie mamy pewności, że osoby nie wpiszą na przykład liter. Ja tutaj już stworzyłem pytanie na numer telefonu, które ma właśnie takie wyrażenie regularne i pokażę Wam, jak to wygląda w działaniu. Mam tutaj pytanie o numer telefonu i chciałbym wpisać coś głupiego, pomidor na przykład. I formularz od razu nas informuje, że nie będzie możliwe wysłanie tej odpowiedzi dalej, ponieważ gospodarz prosi o podanie numeru telefonu bez spacji i bez prefiksa plus 48. Ja teraz podam ciąg cyfr dziewięciocyfrowy, żeby się upewnić, czy taki numer telefonu przejdzie. I proszę bardzo, formularz nie protestuje, dodam dodatkową cyfrę, robią się kłopoty. Zabiorę jedną cyfrę, też są kłopoty. Wstawię literę, nic niespodziewanego, też są kłopoty. Więc tutaj już udało nam się zabezpieczyć. No oczywiście osoby mogą się wciąż pomylić w kolejności cyfr, ale przynajmniej część błędów sobie od razu ściągamy z głowy, bo one się nie wydarzą. Myślałem nad innym przykładem, w którym mogą się przydać wyrażenia regularne. I to jest na przykład taka sytuacja, jeśli przy użyciu Google Forms zbieracie jakieś informacje o takiej wewnętrznej sprawozdawczości i na przykład potrzebna jest informacja, jakby z której ścieżki finansowej idzie jakaś, nie wiem, jakieś działanie i chcemy, żeby osoby podawały nam po prostu właśnie numer tej ścieżki finansowej, tak żeby jak się nam zbierze zbiór danych, to żeby od razu była dokładnie taka wartość, która pozwoli nam się połączyć no, ze źródłem finansowania. Załóżmy, że w naszej organizacji to ma zawsze taką strukturę, że najpierw jest jakiś numer porządkowy, który idzie od jednego w górę z każdym kolejnym dokumentem, jest jakiś akronim projektu, trzy wielkie litery, no i jest rok. Żeby przygotować formułę, która zabezpieczy nas przed danymi o innej strukturze i na przykład nie pozwoli na wpisanie w odwrotnej kolejności tego, bo się komuś trochę pomyliło i pamięta z głowy te wartości, ale już nie pamięta dokładnie struktury. Wyrażenie regularne, które nie pozwoli przyjąć takiej odpowiedzi, może wyglądać tak. Najpierw mamy ten daszek, który informuje, że to jest start wyrażenia. Potem mamy informację, że pierwszą jakby wartością będzie cyfra. Potem mamy w tym takim śmiesznym nawiasie informację, że tych cyfr może być od 1 do 4, no bo na początku numery porządkowe będą 1, 2, 3, 4, potem pojawią się dziesiątki, potem setki. Podałem 4 cyfry, bo założyłem, że może dojść aż do 1000. Potem jest informacja taka bezpośrednia, że następnie ma następować ukośnik. Potem informacja, że interesują nas litery wielkie i że ma być ich od 1 do 3, bo tak są skonstruowane akronimy. Potem mamy informację znowu, że ukośnik. Potem informację, że znowu są cyfry, tym razem dokładnie 4, no bo chcemy, żeby był podany rok czterocyfrowy. Nie grożą nam na razie daty pięciocyfrowe, trzycyfrowe też już za nami, więc takie ograniczenie, że po prostu mają być 4 cyfry, zabezpiecza nas, że to naprawdę będzie rok. No i na końcu mamy jeszcze znak dolara, który informuje o zakończeniu wyrażenia. To, co jest istotne, że ten znak dolara i daszek, one są dosyć ważne, bo one nas informują, że to jest konkretne, pełne wyrażenie. Gdyby ich nie było, to nasz formularz na przykład przyjąłby taką opcję. Bo sprawdziłby, że jest tutaj taki ciąg, który odpowiada naszej strukturze, czyli kończy się rokiem, ma akronim i zaczyna się od liczby porządkowej i nasze wyrażenie jakby nie przejmowałoby się tym, że coś następuje przed albo po tym ciągu. Dodając ten dzióbek i znak dolara, upewniamy się, że tylko wyrażenie dokładnie o takiej strukturze, jak nas interesuje, zostanie przyjęte. Zobaczmy, jak to działa w praktyce. Spróbujmy tutaj wpisać właśnie taki numer dokumentu w odwróconej strukturze, czyli wpiszmy tutaj jakieś litery, wpiszmy tutaj potem cyfry i rok. Nie zadziałało. Teraz wpiszmy prawidłową strukturę, taką jak nam się marzyła.
A, nie zadziałało, no i bardzo dobrze, bo omsknęła mi się ręka i była dodatkowa cyfra. Teraz formularz nie robi już problemów i mamy pewność, że wszystkie numery dokumentów, które zostaną wprowadzone, odpowiadają w pełni strukturze, która nas interesuje. Kolejny przykład, o którym pomyślałem, który mógłby się Wam może przydać, to taka sytuacja, w której chcecie zaprosić osoby na wydarzenie, ale chcecie, żeby rejestrowały się jako przedstawiciele, przedstawicielki organizacji pozarządowej, a nie jako osoby prywatne, więc chcecie, żeby nie rejestrowały się z bardzo popularnych adresów e-mail. I ja tutaj założyłem, że na przykład nie chcemy Gmaila i jak spróbuję podać adres gmailowy, który jest raczej prywatny, to nie pójdzie. Jeśli spróbuję podać adres, taką stworzyłem domenę tutaj na potrzeby email.com, też nie pozwoli. Ale jeśli spróbuję podać organizacyjny adres e-mail z FRSI, to nie zrobi żadnego problemu. Od strony wyrażenia regularnego, to co jest istotne, że tutaj musimy sobie przeskoczyć i zamiast mieć opcję zawiera, to wybieramy nie zawiera. No i robimy taki ciąg, który wskazuje, że tutaj właśnie interesuje nas ciąg, który odpowiada strukturze gmail.com, email.com, albo ja jeszcze dodałem email.pl i on sobie po prostu dzięki temu nie zawiera, obraca to. Zakłada, że ma się nie pojawiać gmail.com, email.com ani email.pl. Tutaj możecie po prostu wpisać dowolną kombinację tych e-maili. To, co jest istotne, żeby wziąć je w nawias i żeby pomiędzy nimi występowała taka pionowa kreska, ponieważ w składni RegEx taka pionowa kreska to jest alternatywa, albo albo. W opisie nagrania znajdziecie link do takiego krótkiego poradnika przygotowanego po prostu przez Google'a, co oznacza który znak w wyrażeniach RegEx. Natomiast do czego Was zachęcam, to żeby, jeśli się spieszycie, nie robić tego na piechotę, tylko po prostu poprosić któregokolwiek chatbota. Napisać mu dokładnie, co Was interesuje, jakie dane powinny przechodzić, a jakie nie. I chatboty są bardzo, bardzo sprawne w generowaniu odpowiedniego wyrażenia regularnego. Zazwyczaj te wyrażenia działają, jeśli nie działają, to można wrócić i powiedzieć, że coś nie działa i on się próbuje poprawić. Też do nauki to dobrze działa, żeby spróbować zrobić wyrażenie samemu, zapytać chatbota, co to wyrażenie przyjmie, a czego nie przyjmie i ewentualnie poprosić, żeby wskazał błędy. W ten sposób nie trzeba w ogóle żadnej biegłości w korzystaniu z tego, nie trzeba się tej składni uczyć na pamięć, tylko pamiętać, że są wyrażenia regularne i że można z nich skorzystać. Na koniec, kończąc już pokazywanie, jak wyrażenia regularne mogą być stosowane w Google Forms, mam jeszcze dla Was taki bardzo praktyczny przykład z mojej własnej praktyki. W Fundacji Rozwoju Społeczeństwa Informacyjnego mamy taki projekt, w którym wiele bibliotek raportuje odbywające się u nich zajęcia i raportują na listę obecności, operując takimi numerami ID osób.
które uczestniczyły w zajęciach. Żeby to było maksymalnie szybkie, my prosimy o to, żeby to były po prostu numery ID oddzielone przecinkami. Gdyby komuś przyszło do głowy podawać nam imiona, z czym nie będziemy sobie w stanie poradzić w ramach automatycznego rozwiązania, które mamy zaimplementowane, to formularz się zbuntuje. Jeśli ktoś się zapomni, wpisze jakąś literę, w tych numerach ID nie może być litery, formularz protestuje. Jeśli ktoś wykorzysta średnik zamiast przecinka, formularz zaprotestuje. Dzięki temu bardzo, bardzo mało jest takich list obecności, które nie mogą się przetworzyć automatycznie, jakby korzystając z dalej zaprogramowanego rozwiązania, tylko generują jakieś błędy. Czyli konkludując, jeśli chcecie zrobić formularz, którym już na etapie wpisywania danych zostaną zablokowane nieprawidłowe odpowiedzi, wyrażenie regularne to jest to, czego szukacie. Nie trzeba się uczyć składni dokładnie, można skorzystać z chatbotu. To, na co chciałbym zwrócić uwagę, że czasem wyrażenia regularne przydają się też podczas na przykład wspólnej pracy nad jakimś arkuszem, który nie pochodzi z Formsa, ale wypełniają go różne osoby i niektóre z nich na przykład dosyć rzadko, więc mogą zapomnieć o jakichś ustaleniach. Tutaj zaimprowizowałem z pomocą chatbota taki zbiór danych, który ma obrazować sytuację, która mogła się wydarzyć i może się wydarzyć, to znaczy w sytuacji nagłego napływu do Polski osób, które potrzebują pomocy, organizacja pozarządowa moja wymyślona stworzyła arkusz, w którym zbiera osoby, które potrzebują pomocy, zbiera imię, nazwisko, kraj, potrzebę i dane o pierwszym kontakcie. Tutaj jakby dla wygody sobie zrobiłem jeszcze takie rozwiązania, że jeśli nie ma daty, to od razu mi się pierwszego kontaktu, od razu świeci mi się wiersz na czerwono. Jeśli data się pojawia, no to on przestaje się świecić. Jeśli jakaś sprawa jest już załatwiona, to świeci się na zielono, a jeśli data już jest, ale sprawa nie została jeszcze załatwiona, świeci się na żółto. No ale ten arkusz wypełniają różne osoby w różnych momentach i zobaczcie, jaka tu nam się wydarzyła sytuacja. Mamy na początku cztery wpisy, które odnoszą się do tego samego kraju, do Demokratycznej Republiki Kongo. Ktoś pisał DRK, ktoś pisał Demokratyczna Republika Kongo, ktoś pisał Kongo. To jest do ogarnięcia, ale gdybyśmy chcieli sobie zrobić szybkie podsumowanie, ile mamy osób z każdego kraju, to to nam się wszystko nie sumuje razem, no bo tabela przestawna nie będzie wiedziała, że DRK to to samo co Demokratyczna Republika Kongo. To, co możemy zrobić, to ustawić sobie wyrażenie regularne, które będzie chroniło tę dokładnie kolumnę. I jakbym tutaj chciał pisać Kongo, to ono mi przypomni o ustaleniu takim zespołowym, które mamy, że kraj jest podawany w postaci kodu ISO, który jest jakby uniwersalny, stały i nie ma tutaj możliwości pomyłki. ISO 3 znakowego, a nie dwuznakowego.
Więc nawet jeśli ktoś będzie chciał pisać Kongo, to formularz go zatrzyma. To rozwiązanie wymaga trochę więcej czasu od każdej osoby, która wpisuje, bo jak pojawia się nowy kraj, to trzeba sobie zerknąć na jakąś listę tych kodów ISO, ale z kolei jak już będziemy mieć bardzo, bardzo długi zbiór, to nie będziemy szukać na piechotę tych wpisów, które na przykład ktoś wpisał ISO dwuliterowe, tak, trzyliterowym Polska to POL, w dwuliterowym PL, tylko po prostu jeśli mamy to zabezpieczone wyrażeniem regularnym, w ogóle nie będziemy się z tym problemem zmagać. I jak to zrobić? Mamy tutaj taką opcję w arkuszach Google'a, zobacz więcej czynności komórki, sprawdzanie poprawności danych. I tutaj możemy sobie skorzystać jakby z takiej listy rozwijanej na przykład i stworzyć sobie różne opcje do wyboru, no ale to działa dobrze, jeśli tych opcji nie jest za dużo. Jak ich się robi 100, to już nie chcemy mieć listy rozwijanej, tylko wtedy właśnie lepiej sprawdzają się wyrażenia regularne, które opisują raczej strukturę tego, co chcemy otrzymać, a nie konkretną listę przykładów. I żeby wykorzystać wyrażenie regularne, mamy tutaj jedną regułę, którą przygotowałem i chcemy zastosować opcję, która jest na samym dole, niestandardowa formuła. I w ramach niestandardowej formuły piszemy. Polecenie, żeby formularz sprawdził wyrażenie regularne. Wpisujemy, że chodzi nam o kolumnę C i wpisujemy wyrażenie regularne. Żebym ja teraz tego nie robił z pamięci, to przepraszam, pozwolę sobie jakby wrócić do tej pierwszej wersji, którą miałem, zanim zrobiłem z tego listę. O, mamy tutaj informację o tym, że mamy wyrażenie regularne, to, że chodzi nam o kolumnę C, no i taką informację przygotowaną w trybie wyrażeń regularnych, że mamy mieć litery od A do Z i że mają występować 3. Dzięki temu, dzięki zabezpieczeniu tutaj wyrażeniem regularnym, nie ma szans, że ktoś pisze coś innego. No i co? I w takiej sytuacji, nawet jeśli mamy bardzo dużo osób, które wypełniają ten dokument i nie możemy wszystkich pilnować, żeby wypełniały go tak, jak sobie życzymy, to możemy się upewnić, że nie będzie tutaj danych, które będzie trzeba potem jakoś intensywnie czyścić. Ostatnia rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, że takie wyrażenie regularne może się też przydać przy czyszczeniu zbioru. Wyobraźcie sobie, że macie jakiś arkusz z danymi kontaktowymi zbieranymi 5 lat temu, gdzie jakby w jednej kolumnie powinna się wyświetlać informacja o ulicy wraz z numerem domu.
No i wiecie już z praktyki, że tam mniej więcej co piąta odpowiedź tak naprawdę ma samą ulicę, więc jest nieużyteczna. No i ręcznie, jeśli ten zbiór liczy sobie tam powiedzmy 1000 wierszy, to pewnie byłoby to do sprawdzenia, ale zajęłoby wam 10 czy 15 minut, żeby to przejechać i pewnie jakiś jeden wiersz byście pominęli, czy dwa pominęły. No to bardzo po prostu możemy sobie skorzystać z wyrażenia regularnego i po prostu sprawdzić sobie, które z tych jakby wierszy w tej kolumnie zawierają chociaż jedną cyfrę. No bo jeśli mamy nazwę ulicy i numer domu, to musi tam być chociaż jedna cyfra. I w ten sposób możemy sobie bardzo łatwo podzielić zbiór na te, które mają jakąś cyfrę, i te, które nie mają. No i te, które nie mają, to znaczy, że tam czegoś brakuje i że możemy je sobie od razu bardzo szybko, niemal automatycznie odsiać jako nieprzydatne. Bo co, potrzebowaliśmy 30 sekund, żeby poprosić chatbota o wygenerowanie odpowiedniej formuły RegEx, 30 sekund, żeby ją wklepać tutaj, a potem od razu sprawdzamy, które wiersze spełniły ten warunek, a które nie. Gorąco zachęcam do korzystania z wyrażeń regularnych, bo im więcej danych, tym więcej to oszczędza czasu, im więcej osób będzie wypełniało formularz, tym większa szansa, że pojawią się błędy, z którymi trzeba będzie się mierzyć później.